MMA Slap Special Edition KSW Coloseum. Ja nazywam się Grzegorz Szczepanik, moim rozmówcą jest jak zwykle Sebastian Niegowski, a wysłuchacie specjalnych odcinków dotyczących KSW 39. Teraz zajmiemy się pojedynkiem Popek versus Hardkorowy Koksu. Siema Sebastian.
Siema Grzegorzu. Gruby pojedynek.
Gruby
Dosłownie przenośny.
pojedynek grubych, grubych chłopaków. A nawet nie grubych, tylko dużych, chociaż grubych też można używać w tym samym znaczeniu. Przez pewien moment Robert Burneika był zdecydowanym faworytem tej walki i jak ja rozmawiam z ludźmi, to dla niektórych on nadal jest faworytem. Jak to wygląda u ciebie, drogi Sebastianie?
Wiesz co, jeśli chodzi o mnie, to wygląda to tak, że ciężko mi tutaj wskazać faworyta i nie zdziwię się, jak wygra Hardkorowy Koksu, nie zdziwię się, jak wygra Popek. Zawodnicy bardzo podobnie walczący, dlatego że wiesz, Popek to nie jest zawodnik, który ma jakieś tam, wywodzi się ze sportu walki, tylko jest po prostu, wiesz, koleś, który się lubi bić, pojechał do Anglii, zaczął tam troszeczkę robić treningów, ale raczej cały jego, powiedzmy, całe jego MMA bazuje na sile i tak samo robi to Robert Burneika. Tylko że z Burneiką jest taka różnica, że Burneika, my się możemy tam śmiać, że hardkorowy Koksu, że on gada o tych bicepsach i steakach i te krowy na swoim pick-upie wozi, on je przerabia na steaki, ale jednak to jest koleś, który całe życie robił sport i oprócz tego, że jest kulturystą, czy był kulturystą przez długi czas, to on jednak ma umiejętności, jeśli chodzi o sporty uderzane. On kiedyś, z tego co pamiętam, to mówił, że robił karate, jest dobrze rozciągnięty, naprawdę, to jest mega wyjątkiem, jeśli chodzi o kulturystów. No bo przecież ty sam robiłeś z nim wywiad, on robił te obrotówki przy tobie, no to widziałeś, że no to umówmy się, ale tego, wiesz, wielu zawodników MMA nie potrafi zrobić, szczególnie w wadze ciężkiej, bo trzeba być rozciągniętym, trzeba mieć jakąś mobilność, trzeba mieć jakieś doświadczenie, trzeba mieć jakąś praktykę, zrobić to, nie wiem, kilkaset razy na worku, żeby potem to sobie robić z taką płynnością.
<laughs> Tak. Tak.
I nie wydaje mi się, nie wiem, no może Popek będzie chciał przewrócić Burneikę i tam jakoś na ziemi próbować go pobijać. Ale nie zdziwi mnie, jak tutaj, nie, wiesz, Burneika zaskoczy jakimś swoim śmiesznym kopnięciem, wiesz, poprawi ciosem, a jednak ten cios, jakby nie patrzeć technicznie i nietechniczny, trochę waży. Zobaczymy, zobaczymy, naprawdę. No, Popek z drugiej strony trenuje faktycznie, widać z Robertem Złotkowskim, robi te tarcze, też przy swojej wadze, też ten cios waży, więc jeśli trafi Koksa, no też tam się wszystko może posypać. Także ja myślę, że to będzie po prostu walka, jak to się często mówi, podczas walk ulicznych do pierwszego pierdolnięcia.
<laughs> No ja jestem tutaj raczej za Popkiem i zdziwię się mocno, jeśli hardkorowy Koksu to wygra. Naprawdę mocno się zdziwię. No tutaj wydaje mi się, że Popek powinien zrobić no Wiesz co, jak ja sobie przypominam walkę hardkorowego z tym uciekającym stripteaserem, z Dawidem Ozdobą, no to Ozdoba też go tam trafiał. Tylko że Ozdoba ważył wtedy 70 kilo, 75 czy coś takiego. Jak Popek go trafi, no to tutaj może być różnie, no bo jednak ten cios będzie zdecydowanie więcej ważył.
Jeśli trafi go 300, jeśli trafi go tak, no ale znowu wiesz, no walczył też z Marcinem Najmanem, który waży ponad 100 kilo i no jakby nie mówić, no Marcin Najman ma pewne umiejętności bokserskie i co?
Ale Marcin Najman nie, Marcin Najman robił to samo co Ozdoba, też uciekał.
I
Też się nie chciał bić.
no też, no właśnie, więc
A czy Popek będzie uciekał przed hardkorowym?
jeśli Popek nie będzie uciekał, jeśli będzie chciał się bić, no to tak samo Popek się to będzie tak jak powiedziałem, do pierwszego pierdolnięcia. A Popek też pokazał w walce z Pudzianem, że jednak to nie jest to zawodnik, który potrafi przyjąć cios na głowę i się nie wysypać, tylko też dostaje cios i się kładzie sami i czeka, aż sędzia przerwie.
A może tu faktycznie będzie, tak jak wspomniałeś na początku, chęć obalenia Koksa i zobaczenia, jak tak duży kulturysta będzie sobie radził z pleców. I czy w ogóle Robert ma...
To by było ciekawe, szczególnie, że wiesz, że Popek, jeśli spojrzysz na takiego walki w Anglii, to on tam raczej szukał obaleń, jak walczył.
Tak. Tak. I on tam sobie pracował ground punchami z góry i no i tak te walki wygrywał, więc ja bym wcale od tego nie odchodził przy takim przeciwniku.
A wiesz, umówmy się, że tutaj jeśli dojdzie do jakiegokolwiek obalenia, no to będzie pierwsze i ostatnie obalenie, dlatego że no nie wydaje mi się, że ani Popek, ani Koks się z ziemi podniosą, no bo raz, że też nie są tacy, wiesz, mobilni, a dwa, że jednak no, masz na sobie zawodnika, który waży, jest takim 120-kilogramowym klockiem, no to ciężko tutaj zawojować coś.
No to może być ciekawe.
Szczególnie jak się nie ma jakichś tam specjalnych umiejętności, tak jak oni.
To może być ciekawe. Myślisz, że dla przegranego z tego pojedynku to jest koniec kariery w MMA?
Myślę, że dla Popka no to raczej to już będzie, wiesz, pożegnanie z MMA i to nawet no, na pewno z KSW. Tak mi się wydaje, no chyba że jeszcze KSW stwierdzi, że no jednak Popek ma tak dużą wartość marketingową, że jeszcze raz spróbujemy, tak? Ale no raczej myślę, nawet Popek sam to mówił w wywiadach, że no jeśli przegra, no to KSW raczej nie będzie chciał z nim mieć nic do czynienia. Znowu jeśli chodzi o hardkorowego Koksa, to hardkorowy Koksu zawsze był takim freakiem, on się przyznał do tego, że z freakiem, wydaje mi się, że nawet jeśli wygra, to nie wiem, czy chciałby się, wiesz, znowu bić, no chyba, żeby na przykład miał zawalczyć taki freak fight z Pudzianem na przykład.
No tym mówił sam.
Więc jeśli hardkorowy Koksu wygra, no to jest jakaś tam opcja na kolejne freak fighty, ale jeśli wygra, a jeśli przegra, no to podejrzewam, że sobie nam też da spokój z MMA, jemu to nie jest potrzebne, on ma co robić w życiu. Popek też ma co robić w życiu, tylko że no Popek no, w tym MMA zawsze coś tam działał, więc znaczy chciał działać, więc jeśli on już przegra, no to no, natomiast jeśli Popek wygra, no to tutaj nam to otwiera jakieś tam różne nowe wiesz, scenariusze, no bo nawet powiem Ci, że Ewentualny nawet scenariusz walki z <laughs> Marcinem Różalskim też wchodzi w grę, jako wiesz, jakby to dobrze wypromować.
Ale to wtedy Różalski chyba musiałby przegrać. Bo zestawianie walki o pas z Popka to chyba raczej byłoby już większego hejtu na KSW.
Dlaczego? Ja to wiesz, ja rzucam tylko takie pomysły. No i jeśli Popek wygra, no to na pewno jest to dla KSW opcja na to, żeby jeszcze mu te 2-3 pojedynki dać i jakoś tam próbować go jeszcze sprzedać, że tak powiem.
Tak. No tutaj odpowiadając na moje pytanie konkretnie i w dwóch słowach, no to przegrany z tego pojedynku kończy karierę w MMA. Definitywnie.
Na pewno zawiesza na jakiś czas.
A na pewno na jakiś czas zawiesza. Dobra.
No bo wiesz, hardkorowy Koksu, jakby nie patrzeć, jak jeszcze kończąc, hardkorowy Koksu, jakby nie patrzeć, ma w MMA jednak rekord 2-0.
<laughs>
Więc nawet jeśli przegra, będzie miał 2-1. Więc jeśli podpisał kontrakt z KSW, ja myślę, że hardkorowy Koksu tutaj ma większe szanse na to, czy niezależnie od przegranej czy wygranej, jeszcze jakiś tam pojedynek w KSW zrobi, nawet jeśli miałby to być jakiś tam freak fight, to może tak.
Czyli jeśli Popek wygrywa, bierzemy taki... Dobra, układamy, słuchaj teraz Wojsławie Rysiewski nas, bo my mówimy ci znowu, jak masz układać rozpiski KSW. Więc to będzie teraz tak. Popek wygrywa ten pojedynek i dostaje jakąś tam walkę na wyższym poziomie. Ściągacie mu kogoś z zagranicy, bo z Polski na razie nie ma sensu nikomu dawać. Hardkorowy Koksu przegrywa i będzie się bił ze strachem z Pitbulla.
O właśnie, no jeszcze przecież tak, no ten dochodzi tego wszystkiego, no.
No. I wszystko, tak? No i tutaj właśnie scenariusz żeśmy wymyślili dla KSW na zwycięzcę i przegranego z tego pojedynku, także po prostu zgłoście się do nas, a my wam wyślemy nasze numery kont i przyjmuj, albo te hashtagowe w bitcoinach numerki, cyferki. Będzie bezpiecznie.
W bitcoinach, tak, może być.
Będzie bezpiecznie.
Bez podatku.
Tak jest. MMA Slap Special Edition. Do usłyszenia.